Dzień dobry, różyczki moje kochane. Słuchajcie, mamy piękny, uroczy dzionek. Sobota fajna. U mnie pięknie, energia wspaniała. Słuchajcie, moje panie, pojedźcie nad jezioro, można pojechać w góry. Ja jadę daleko, ale o was pamiętam. Moje anielice złote. Poczytajcie książkę, napijcie się wina, wódki, można pograć w karty. Słuchajcie, ja bardzo lubię grać w karty. Kto chce ze mną pograć w jakieś różne głupoty, zapraszam, ale bardzo lubię grać, słuchajcie, w pokera i nie tylko. Uśmiechnij się do siebie, najpierw zadbaj o siebie, skarbie. Tak jak zawsze mówię, najpierw daj sobie miłość, radość i szczęście. Tutaj w środku to poczuj, bo tak jak się czujesz, to dajemy innym, tak? Żebyś ty była, słuchaj, zakwiecona w całej energii kolorowej, złotej i przewspaniałej. Najpierw zadbaj o siebie, poczuj w głębi siebie te wszystkie wartości, żeby się z ciebie, wiesz co, wyrzucały jak lawa z wulkanu, a później dawaj to innym. Będę o Was pamiętała, miło, ciepło i kolorowo. Przesyłam Wam moc pozytywnych wibracji wraz z radością, miłością i pozytywną energią mojego serca i do miłego usłyszonka. Pa! Pa!